Jeszcze nigdy nie widziałam takiego grzyba. Nad miasteczkiem na K albo na S. Kula ognia i wznoszący się w powietrze pył i kurz. I drobinki stopionego węgla i skały. Więc chyba muszę ten dzień zaznaczyć w kalendarzu. Tak jak to zrobił tata bomby atomowej, wynalazca na O. Bo dzisiaj stałam się śmiercią i niszczycielką światów. Tak? Muszę o tym pamiętać. Więc kalendarz zawieszę sobie nad łóżkiem i przypnę go małą pineską, która opornie wejdzie w ścianę z rudej cegły. Ale jeśli naprę całym ciałem, to wejdzie. Ale nabroiłam.